Lubię konkursy połączone z warsztatami, gdzie nie przyjeżdżam tylko po to, żeby się zaprezentować, ale też po to, żeby się zainspirować i po pierwsze nauczyć czegoś od innych. Podobały mi się warsztaty na konkursie Wiara, Nadzieja, Miłość. Uczyliśmy się o ekspresji, o emocjach na scenie, no ale o tym też, jak rozgrzać się przed takim występem. Dostałam dużo, dużo, bardzo dużo ciekawych, cennych wskazówek. Podobał mi się podział na kategorie. A między innymi na szprotki i wieloryby. Szprotki to osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z mówieniem, z recytacją. Ja byłam właśnie w tej kategorii szprotek. Natomiast wieloryby to osoby, które już od jakiegoś czasu siedzą w branży mówienia, które mają na koncie parę sukcesów, już trochę przegadały w życiu. Wiara, nadzieja, miłość. No, była miłość. Była miłość w tych ludziach. Miłość do teatru, pasja mówienia. Była wiara. Wiara w to, że szprotka może stać się wielorybem któregoś dnia. I co więcej, dostawała gotowy materiał, wskazówki do tego, jak tym wielorybem zostać, jak do tych rozmiarów urosnąć. No i nadzieja. Trzeba było tam być, żeby o tej nadziei usłyszeć, żeby usłyszeć, czym jest nadzieja.